No, dzisiaj dwa takie dziwne zdarzenia. Jeden wróbelek zginął niestety. A drugi został wypuszczony. <laughs> Przejechał za 20 przystanków. Młody, ciekawy, czy przeżyje. Tutaj w tych krzakach sobie siedzą. O, proszę bardzo. Jakaś populacja wróblów w Warszawie została. Taka sytuacja. Zobaczcie, młody wróbelek. Nie wiem, czy chyba go przejechało coś. Chyba go coś przejechało. Matka do niego lata, ale on już chyba nie da rady. Mamy dwóch śpiochów i mamy wróbla. Ja go zaraz złapię, proszę panią. O, jest.